Cześć, witajcie, otóż dzisiaj kolejny film z moim sąsiadem Romanem. Agent Roman oczywiście.
Elowina.
Więc sąsiad, jak widzicie, dzisiaj kultywatoruje na polu. Zobaczmy, jak mu ta praca będzie dzisiaj szła. Pogoda deszczowa. Już tak będzie jak na razie.
To nie dotyczy.
Czyli siona chodzi równo. Łapy ładne. Widzę, że chyba sąsiad wymieniał łapy w kultywatorze.
Tak. Będę bronki zdejmować i ścierniska będą zrywane.
Jedzie siona na pełnym gazie normalnie. Daje radę. Sąsiad, ja mogę do ciebie wsiąść?
O, nie bardzo.
Nie ma miejsca.
Mało miejsca w kabinie.
Mało miejsca. Widzę. Ale elegancko ogólnie praca widzę, że idzie tym kultywatorem.
Na razie dobrze. Na razie nie narzekam.
Jak widzicie, sąsiad pojechał. Myślę, że w tym filmie to na tyle. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę i dzwoneczek. I do następnego filmu. Trzymajcie się cieplutko. Elo mordeczki.